Hej, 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 witajcie serdecznie z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest kolejny odcinek z przechodzenia gry LEGO Star Wars Przebudzenie Mocy na 100% i w tym odcineczku oczywiście kontynuujemy przechodzenie bazy Starkiller. I jeśli chodzi o ten karbonitowy klocek, to napisaliście mi w komentarzach, że on jednak jest o tam, więc pytam pójdę, znaczy coś chyba, tak mi się wydaje, ale chyba właśnie to jest to miejsce, w którym pisaliście. Bo właśnie dzięki za te komentarze przeczytałem, <laughs> haha, dobrze. No i faktycznie coś tutaj mamy. Ja tutaj ogólnie przyznaję się, przed chwilą tutaj podszedłem, to taka skrzyneczka stała, ją rozbiłem i takie coś się pojawiło, więc sobie zobaczymy, co to takiego nam da. I coś dla tego, i coś dla naszego BB-8 jest do zrobienia, więc sobie zobaczmy, co takiego. No jeśli to będzie ten złoty klocek karbonitowy, znaczy się, no to będzie bardzo fajnie i to najprawdopodobniej będzie właśnie on, gdyż to jest właśnie tamto miejsce, więc dzięki za info <laughs> w komentarzach, elegancko. No i pięknie, jest karbonitowy klocek, a więc bardzo się z tego powodu cieszę. I za chwilę lecimy zdobywać kolejne rzeczy ukryte na tej planecie, a na początek po prostu tam podejdźmy i go weźmy. Więc okej, kolejny karbonitowy klocek za chwilę będzie nasz, ten klawisz. A jak się przyspiesza? A ty. <laughs> Dokładnie, więc w tym odcinku może już zrobimy taką większą część, zaraz zobaczymy. Ogólnie zobaczmy, jak tam stoimy właśnie na tej planecie. Tak, idziemy, wykonamy tą misję. <clears throat> Dokładnie. I tutaj mamy jeszcze jedną i drugą, czyli tutaj te trzy misyjki zrobimy i potem tą resztę rzeczy szybko i może coś jeszcze się uda się tam po prawej stronie zdziałać, więc lecimy jak najszybciej jest to możliwe, tylko którędy. Wie co, biorę szybko jakiś tam pojazd, może będzie szybciej, chociaż nie wiem, ale myślę, że tak, dokładnie, więc okej, wzięty i można jechać, to jest właśnie tędy, więc dobrze. Więc dobrze, na początek będzie misja ogólna, w takim razie niech będzie.
Czyli chcesz zostać pilotem, co?
Aha, no pewnie, że chcę zostać pilotem, wiadomo.
To właściwy wybór. Przede wszystkim musisz się nauczyć dbać o stan techniczny statku.
<laughs> Nie wiem, co ona mówiła. Ale wydaje mi się, że coś mogę zdziałać albo z tym. Chyba to właśnie z tym. Tak mi się wydaje, bo jak widzicie, mamy tutaj myśliwiec jakiś.
Jak nowy. Jako osoba, która go naprawiła, masz pełne prawo, żeby go teraz robić. Test wstępny.
I mamy wyścig. Okej, no to dobrze, chyba właśnie w taki sposób zostaniemy tym pilotem. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dobrze lecę ogólnie. Dobrze, coś taki duży kawałek drogi musieliśmy teraz przelecieć, ale okej. Jest fajnie, że chyba w tym miejscu, jeśli chodzi o tą planetę, nawet nie byłem, tak mi się wydaje, więc popatrzcie, popatrzcie. Cały czas nowe... Co to za kamarki, dokładnie. Okej, tutaj i teraz tam. Dobrze, mamy trasę, więc jest fajnie. Czas, oj, mało czasu mam, myślałem, że więcej. Myślałem, że to jest 17 sekund, a nie tylko 7.
No cóż, widocznie źle myślałem. Dokładnie, okej, już robimy takie kółko, więc aby teraz nie zepsuć, bo to za chwilę będzie już koniec. Dokładnie tak, no i mamy metę przed nami, więc uda się, udało się, świetnie.
Widzisz, to naprawdę prościzna. Musisz jeszcze tylko nauczyć się wpadać w lot wirowy, jak się rozbijasz. Ale nie przejmuj się, to przećwiczysz w ciągu lotów. A oto drobna nagroda za starania.
No i świetnie. <laughs> Dobrze, mamy nagrodę, misja ukończona, więc świetnie. Kolejny złoty klocek jest już nasz, więc można iść pod kolejne. Ja myślę, że sobie od razu tą misję tutaj jednak wykonam. Nie misję, tylko wyścig, czemu nie przecież? Dokładnie, więc endoriański śmigacz już stoi. Tyle, że mi coś się tu zepsuło, tak? No czemu te... Przed chwilą były te... Przed chwilą to działa, teraz nie działa. Okej, mniejsza. <laughs> Czekajcie, nic nie mogę zdziałać.
Hej, jak ci idzie rzucanie?
A nie mogę.
Wzbudziłem twoją ciekawość. Myślisz, że dorównasz elicie najwyższego porządku i pokonasz naszą drużynę śnieżkowych wojowników?
Okej, lecimy gdzieś czy nie? Nie, o no to fajnie.
Fantastycznie. Wątpię, żeby ci się miało udać, ale spróbuj udowodnić, że się mylę. Drużyna czeka tam.
Dobra, musimy pokonać 10 właśnie tych szturmowców, czy kogoś tam. To chyba... Nie, no tak, dobrze. Fajny pistolet ogólnie ma ta Rey. To taki ma być, czy on po prostu jakiś tak do tej misji się zrobił? Nie ma pojęcia, widzicie, bo śnieżkami nigdzie strzelamy. Ciekawe. Dokładnie, okej, no to w takim razie misja jak na razie szybka, póki co jeszcze 6, 5 zostało, znaczy się 4, więc ciekawe, czy to będzie koniec, czy jeszcze nie, ale musimy to bitwa na śnieżki, a mamy nazwę odcinka, więc bardzo fajnie, jeśli nie zapomnę. Okej, kółeczko nawet i proszę państwa, co tu się dzieje, patrzcie jak szybko strzelam, tyle, że nikogo nie trafiłem przez ten czas. O, coś tam było 1 na 5, dobra. Pójdę tam, w sumie teraz nie pójdę, ale widzę, że coś na tej planecie jest, więc trzeba będzie.
Okej, tego się nie spodziewałem. W ogóle. Oto nagroda. Ale jeśli się dowiem, że to był jakiś przekręt.
Więc trzeba będzie to sprawdzić. Okej, tu mamy ten wyścig właśnie, ale mi się jakoś, no powiem, że zbugował, że tak powiem. Więc no cóż, tutaj mamy, a nie, jest tam jeszcze jedna misja. Jeśli byśmy w tej misji na przykład polecieli gdzieś właśnie na dół, albo coś w tym stylu. Nie, co ja mówię, jakie na dół? <laughs> Po prostu gdzieś polecieli z tą misją na jakąś inną planetę, to na pewno by nam się to tak jakby odbugowało. A jak nie, to po prostu muszę wyjść i wejść, ale to może sobie po prostu za chwilę albo nieco później. Zobaczymy. A jak na razie właśnie wykonajmy tę misję. Misję z tym tłumaczeniem, nie wiem jak ta misja się dokładnie nazywa, ten typ misji może raczej. Zobaczymy w sumie jak ją ukończymy. Dokładnie, więc podejdźmy i zobaczmy, co tu jest.
Poinformował mnie, że jeden z twoich kolegów szturmowców wpadł do dołu i błaga, żeby mu pomóc.
Czyli okej, musimy pomóc dla robocika. <clears throat> Więc dobrze. No jak właśnie widzicie, niestety nigdzie nie lecimy, więc troszeczkę szkoda. Tam na górze coś jest, może... A gdzie on poleciał, bo ja nawet na to nie patrzyłem. Aha, tutaj jest, dobrze. Tam na górze coś właśnie widziałem. Ciekawe, czy to ogólnie jest nam tak jakby potrzebne, czy nie do tej misji. Bo jeśli nie, no to ja tam pójdę za chwilę i zobaczymy. Okej, nie wiem co tu się stało, ale cała masa... Co to jakaś walka? To wykiwaliście, wykiwał mnie ten koleś, aha. O, widzicie, 2 na 5, tylko nie mam pojęcia, co ja przed chwilą zniszczyłem znowu. Ale to dobrze. A czekajcie, to może jest do tego złotego klocka właśnie. Okej, zobaczymy. Ja zaraz sobie jeszcze różnego typu rzeczy poniszczę i może akurat coś zadziała. Kółko, dawaj kółko. A, nie, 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 dobra, nieważne. 9, ile tam już 10, pięknie. A to jest mój, okej. 11 i 12, pięknie o to chodziło. No i, a tłumaczeniowa, dokładnie tak. Misja tłumaczeniowa ukończona. No i jak widzicie, mamy tutaj wyścigi i te złote klocki. A tu, aha, tu jest złoty klocek, jest to właśnie, i to jest właśnie to coś, co mi się świeciło. Okej, bałwany, bałwany, 3 na 5, świetnie. O, i mi się wyścigi odblokowały. Okej, no to wykonajmy sobie w takim razie. Tutaj jest właśnie wyścig dla naszej Wampy, dokładnie, Wampy, zapomniałem tego imienia. Ale już jest. Okej, Wampa, biegnij jak najszybciej potrafisz i po prostu zdobądź nam złoto. <laughs> A dokładniej złoty klocek. O nie, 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 Wampa, jedź, nie, dobrze. <laughs> 3 sekundy mam. To ja biegam po jakichś lasach po prostu, ale nie, to tego nie mogliśmy, byśmy raczej nie wykonali jakimś tam myśliwcem, śmigaczem czy czymkolwiek innym. O, śmigaczem, tak powinienem mówić raczej. Dokładnie. Ale okej, mniejsza. Tutaj jest... Nie! <laughs> Szybko, szybko, szybko. Dobra, tu jest. Meta, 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 meta. Wow, ciężki wyścig, powiem wam, ciężki wyścig, bo strasznie mało czasu nam dali. I musimy ogólnie znaleźć jeszcze dwa bałwany. <laughs> Dokładnie, dwa bałwany, ale nie wiem, gdzie one są, ale zaraz się może dowiem. No i popatrzcie, o to właśnie mi chodziło przed chwileczką, że tu kryje się właśnie, że tutaj coś właśnie widziałem i jak widzicie jest złoty klocek, więc trzeba wziąć jakiegoś tam szturmowca na przykład z ogniowego szturmowca i to rozmrozić. Jeszcze tych bałwanów poszukam za chwilę. Mam nadzieję, że one są właśnie w tym miejscu i ten złoty klocek dzięki nim mi się odblokuje na mapie. Że to nie jest całkowicie coś innego, tylko właśnie ten złoty klocek, zobaczymy. Więc tak, bałwany. One nie powinny być gdzieś nigdzie tutaj pochowane. Coś mi się kamera nie chciała obrócić. Dobrze. A wyścig... O, tutaj coś się z tym wyścigiem zepsuło, no ale cóż poradzić. I jeszcze tu jest jeden w sumie. Okej, więc tak, powiedzmy, że weźmiemy sobie ten teren, prawda? Niech będzie ten teren. Wampą na przykład.
I lecimy szukać bałwanów. Mam nadzieję, że znajdę te dwa. Oby tak było. O, jest czwarty, znaczy się już. Tu jest misja ukończona, świetnie. Więc został nam jeszcze tylko jeden. On chyba w lasach się kryje, znaczy się gdzieś tu powinien być, mam nadzieję. A jak nie, no to trudno. W sumie w tym lesie to ja zbyt wiele nie widzę. <laughs> Ale zawsze to coś, zawsze to coś. A tutaj może być cokolwiek. Nic, nie, czekajcie, tam coś musi być. Tą wampą niestety niezbyt widać. Zmień sobie postać. Nie, ogólnie nikim nie widać. Aha, czyli tam nie widać nic po prostu. Nie widać nic. Więc trudno, ale dziwne takie uodrębnione miejsca, nie ma nic. No cóż, mniejsza, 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 mniejsza. Mi został jeden Łoż ty, ale się schowałeś. Widzieliście go? Tak jak wcześniej? Wow. <laughs> Okej, nieważne. Dobrze, tu pokazuję nam ten złoty klocek w tym miejscu. Ale nie, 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 ja muszę bałwany znaleźć, ja już jestem pewny tego. Tu może gdzieś w rogu jakimś. Na takich boczkach, że tak powiem, mapy. <laughs> Nie widzę, nie widzę, nie widzę, ale sekundka, sekundka, zaraz coś znajdziemy. Jak nie, to pójdę dalej i będę smutny, bo go nie znajdę. <laughs> Ale jeszcze nie ma co się podawać. Jak tam stoimy z czasem ogólnie, bo nie chcę tracić na te, bo nie chcę na te bałwany czasu tracić. Mamy dopiero ponad 10 minut minęło, lekko 10. Że tak powiem, okej, nieważne, to jest misja, tak? Tak, a tu mi się wyścig ten zablokował. Więc wiecie co, myślę, że może sobie zostawimy to na następny odcinek, bo po prostu teraz pójdziemy tam dalej. Albo nie następny odcinek, tylko na później, zobaczymy, bo... Czekajcie, jak my tutaj z tą mapą stoimy. Nie no, jeszcze jeden odcinek na pewno będę musiał... O, jeszcze jeden będzie na pewno trzeba nagrać, więc okej, lecimy w takim razie szybko gdzieś na inną stronę mapy. I po prostu ja tutaj się potem wrócę w następnym odcinku, albo kiedy tam, i te bałwany i wszystko inne zdobędę. <laughs> Nie ma takiego problemu. Właśnie tak, okej, no tylko, że tak troszeczkę ciężko wsiąść na ten śmigacz, ale się udało. <laughs> Dokładnie. O, czekajcie, czekajcie, wyścig mi się odblokował. <laughs> No i świetnie, o to chodziło. No to wyścigi w takim razie robimy. No to wyścigi robimy, może przy okazji znajdę jakiegoś bałwana, ale jedziemy w całkiem innym kierunku, więc niestety tutaj raczej bałwana nie będzie. Chociaż może, zobaczymy, ale okej, w takim razie wykonajmy na początek te wyścigi, jednak jak można, to można, dokładnie. A najwyżej te bałwanki zostawimy sobie na później, a może jeszcze za chwilę uda mi się go jakoś przy okazji znaleźć. Zobaczymy. Więc jak na razie po prostu skończmy ten wyścig jak najlepiej jest to możliwe. Taki obrót musi być, tak, taki obrót 360 stopni praktycznie. O, tam jest meta. Aha, czy muszę się wracać taki kawał? O, to jest to miejsce, gdzie oni tutaj, gdzie ci wszyscy szturmowcy stali. Przy takiej jakby rozmowie, jak pamiętacie, gdy było te niszczenie planet przez najwyższy porządek. No, dokładnie, to jest to miejsce, a to jest sporawe, naprawdę. I to oni wszyscy stali, całe zapełnione. Tyle szturmowców było, a teraz nie ma żadnego. <laughs> Dokładnie, okej, lecimy szybko po jeszcze jeden wyścig. Znaczy jeszcze jeden wyścig robić, ale tutaj poleciałem. <laughs> Dokładnie. I może on już będzie tak jakby właśnie po tych terenach i dzięki temu przy okazji jakoś tego bałwana znajdę. Ja mogę w sumie strzelać nawet cały czas. A nie trafię. I on, no nie wierzę, o ludzie, jest bałwan. <laughs> Jest bałwan, świetnie. Aha, bo mi się one odnowiły. Tylko nie wiem czemu teraz mi nie pisze 2 na 5 i takie tam, i takie tam, i tak dalej. Właśnie. Czekajcie, sobie zobaczymy na szybko. Tu jest 1 na 100%, to widziałem go przed chwilą, dokładnie jest. No i mi nie napisali 3 na 5. To powinien być czwarty, ale nie ma. To może gdzieś indziej on był. Okej. Tu jest, czekajcie, tu jest czwarty i piąty chyba jest gdzieś właśnie w tamtym miejscu. Zaraz sobie zobaczymy. Wiem, że nie pisze mi to, ale... Albo jak go nie ma w tym miejscu, to wszystkie te nie, no w sumie nie wszystkie. Były w tamtym lesie, miałem na myśli. Po prawej stronie znaczy się. No jest piąty. O, <laughs> elegancko, mamy złoty klocek w takim razie. No i świetnie, bałwany znalezione. I czy mi to czy mi wzięło, czy mi ten klocek złoty pokazało, zabrało stąd, czy nie? Muszę to sprawdzić jeszcze na szybko. Tak, aha, no to do miejsca jest zrobione elegancko, więc niepotrzebnie wcześniej gadałem nie wiadomo co. Okej, w takim razie robimy wyścig i ta część mapy będzie zaliczona, ukończona. Więc dobra. I w sumie możemy lecieć w tamtą stronę, mi tam pasuje. Czyli ten bałwan po prostu nie był nigdzie ukryty. Ja jakoś tam je przed chwilą gdzieś zastrzeliłem, jak widzieliście, więc jak coś to wiecie gdzie, możecie sobie zobaczyć. <laughs> Jakoś się udało, więc świetnie. A więc dobrze, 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 dobrze. W takim razie tutaj podlecieć. A to fajnie, że jesteśmy w tym miejscu. O, meta, no i pięknie. To nie muszę już się wracać taki kawał drogi. Okej, więc teraz... Aj, muszę schodzić. No to zajdę, ale za chwilę. Jednak kawałek podjadę tam do przodu. Dokładnie. I zaczniemy zdobywać właśnie od miejsca tego. Dokładnie tak. Nie wiem jak tam na górę wjechać, spróbuję w ten sposób. Albo wiecie co? O teraz. O tak, tak, tak. A, <laughs> no, mniejsza, mniejsza. Jest tu jakieś wspięcie się na górę, czy w tym stylu? Powiem, wspinaczka, cokolwiek, nie wiem. Okej, weźmy sobie to, zróbmy. Zawsze to będziemy mieli już coś, coś, coś i coś mi się... Nie wiem co się dzieje. Czy ta gra mi się cały czas jakoś buguje, czy to miało... Czy to o to chodzi, o to chodziło? Nie mam pojęcia. Może jakąś wersję dostałem złą? <laughs> Kupiłem złą, znaczy się. Aj, nieważne. O, przykro mi wampom, ale... A może to o to chodziło, może to jakoś przy okazji mi wykryło. A mniejsza z tym, ważne, że się udało. No i tak, o, mamy wejście na górę, więc świetnie. I tutaj na przykład Finn chyba potrafi, dokładnie, co Finn ma nie potrafić? Kto inny ma to umieć, jak nie on? Właśnie tak, więc okej, mamy tutaj, udało nam się tutaj wejść, 200 złoty klocek, popatrzcie na to, 200, to jest właśnie 200. Dokładnie, nie chcę wampy, ale w sumie jak wziąłem, to zmienię. <laughs> I tak, jak ten czas na luziku, ale w tym odcinku dużo rzeczy zrobiłem, nie wierzę w to po prostu, ale tak się stało, okej. I czy Rey da radę wskoczyć na górę, czy też nie? Tu stój! O, tu idę skok, no kurczę. Niestety nie za bardzo.
<clears throat> O, popatrzcie, mam tutaj tą spinaczkę na tą stronę, więc może dzięki temu jakoś przy okazji tam się uda wejść, zobaczymy za chwileczkę. Tutaj mamy, o popatrzcie, i może jakiś taki przeskok zrobię za chwilę, zobaczymy. Spróbuję to zdziałać BB, nie BB-8, 3PO, jak mam, <laughs> chyba mam. Dokładnie na początek zdobądźmy ten karbonitowy klocek, kolejny, nie wiem, który to już jest na tej planecie, ale już niewiele nam brakuje, może to będzie już tak siódmy, ósmy, pewnie coś w tym stylu, zaraz się przekonamy. Bo ogólnie mamy już 32, tak? Czy jeszcze 3 zostały, bo to jest ostatnia planeta, bo tu są właśnie te ostatnie. Okej, więc tak, zobaczę sobie, czy mam coś podobnego do 3PO albo nawet i 3PO. Coś tam tutaj jest, widzę, że to jest R2-D2, przepraszam, mój błąd, mój błąd. Oczywiście, że o R2-D2 chodziło. Co nie umie skakać. O ludzie, co to ma być? Nie dali mu skakania w tej, latania w tej części, no nie wierzę, czekajcie, a ten? No nie da się, którym się ogólnie skacze? No tym, no nie da się, naprawdę się nie da. O ludzie, nie spodziewałem się tego po tej grze, ale no cóż. Postać latającej nie mam, szybującej też postaci nie mam, więc no nie wiem jak tam wejść, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Chyba nie mam żadnych takich postaci, zobaczmy sobie. Chyba że ja spróbuję, no można spróbować, okej, wiecie co, mam pomysł. Jeszcze sobie zobaczymy na wszelki wypadek, bo może ja coś po prostu źle zrobiłem. No nie da się, klikam ten klawisz od skakania, nie da się, nie da się, nie da się, nie da się. No cóż, poradzić, trzeba grać dalej. Wiecie co, mam taki pomysł mały. Nie wiem, czy to się uda, ale trzeba spróbować. Stajemy w tym... Nie, <laughs> było tak blisko. Lecz niestety za daleko, prawda, prawda, dokładnie. Okej, spróbujmy, będzie skok czy nie będzie. O, udało się tutaj wejść, dobrze, dobrze. O, o, o. Let's go! Dawaj! <laughs> Wyskok, wyskok! Próbuj, próbuj, próbuj! <laughs> Co ja robię w tym odcinku? Udało mi się, więc już... Nie, nie, nie. Więc już wiecie jak tam wskoczyć, już wiecie jak tam wskoczyć. Ja stąd wyskakuję teraz z pojazdu. O, pięknie, no i jestem. Czekajcie, jeszcze tu. Dobra. Okej, no i już wiecie jak tu wskoczyć. Ja to zawsze pomogę, ja to zawsze pomogę. Dokładnie tak. Więc tak, tutaj powinna być gdzieś właśnie kapitan Phasma i tak właśnie jest. I proszę Państwa, kolejny karbonitowy klocek za chwilę będzie nasz, więc świetnie. Ale mi się tu, ale ja to zrobiłem profesjonalnie, że tak powiem. Okej, nie, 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 nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. Już biorę Rey, nie ma problemu. A, tu się tak szybuje po tym, no można. Okej, no i mamy 33 złotek w naszych rękach. <laughs> Złotek powiedziałem. <laughs> 33 karbonitowy klocek w naszych rękach już jest dokładnie. Lecimy szybko po właśnie... O, tutaj znowu Phasma jest. Nie Phasma, tylko ogniowy szturmowiec jest mi potrzebny. Lecimy po kolejny złoty klocek, chciałem powiedzieć. Jak nie powiedziałem, nie wiem. <laughs> I zobaczymy, jak tam z czasem stoimy. Nie o to mi chodziło, ale może być. Okej, powolutku, powolutku. Bo ja nie chcę robić długich odcinków, o to chodzi. Bo to się długo wrzuca potem i takie tam różnego typu rzeczy. I powinniśmy od razu mieć kolejny złoty klocek. Czy tak się dzieje? Tak się dzieje. 203, więc popatrzcie, jak burza leci, jak burza. <laughs> No i w sumie git. Okej, jakiś pojazd jest przy okazji, sobie go weźmy, polecimy, pojedziemy, będzie szybciej. Tu jest wyścig, no to można go zrobić, jak nie robiłem. Okej, niech będzie. Niech będzie, dokładnie tak. To już powoli pewnie wyścigi się kończą na tej planecie, tak mi się wydaje. W sumie mogło się nie kończyć, niech będzie, niech będzie. I tak wykonam, i tak, no wygram wszystkie, nie ma problemu. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie, znaczy się, okej, zobaczymy. Nie, o, ojej, ojej, coś mi się tutaj pomyliło i pojechałem jak pojechałem, no cóż poradzić, ale ważne, że już jesteśmy na dobrym torze, na dobrej trasie i można, wow, lecieć i wygrywać. Złoty klocek. Dokładnie tam jest kolejny punkt i mamy metę, więc świetnie, kolejny wyścig i kolejny złoty klocek właśnie został zdobyty, a wyścig kończony oczywiście, więc 204, 204, pięknie. <laughs> Elegancko, elegancko. No i tak, zostało nam miejsce właśnie, a nie mogę włączyć mapy, no to mniejsza. Zaraz włączę. Zostało nam miejsce jeszcze tylko właśnie ta jakby dolna część i tu lekko po prawej i koniec tej planety, więc myślę, że w tym odcinku skończymy, ale spokojnie, spokojnie, to jeszcze nie koniec, nie ma co się bać, nie ma co się bać. Aha, to jest ten mój pojazd. Ja mam jakąś postać, która potrafi naprawiać czy coś takiego? Bo nie kojarzę. A tu jest Jedi, aha, Jedi jest mi tutaj potrzebny, tak? Chyba tak, zobaczymy. Więc nie wiem, gdzie ogólnie są Jedi jacyś. Zobaczmy, czy Darth Vader da radę. Nie, bo mi się wydaje, że to jest... A da, okej. Wydawało mi się, że jest tutaj potrzebny jakiś luk, czy coś w tym stylu, ale Darth Vader też daje radę. Okej, więc świetnie. No i odstawiaj szybko, szybko, szybko. Aha, to nie chodziło, żeby to naprawić. Ja myślałem, że trzeba to naprawić. Ale trzeba teraz admirałem Ackbarem wejść do wody i wyłowić karbonitowy klocek. Może ja się jeszcze szybko skoczę i zdobędę ostatni? W sumie czemu by nie? Czemu by nie? Ale gdzie on jest? Tu na dole. Okej, no to sobie zaznaczamy cel i od razu po niego lecimy i myślę, że tym akcentem, jak go właśnie zdobędziemy, zakończymy sobie ten odcinek pod tytułem Bitwa na Śnieżki. <laughs> Dokładnie tak, więc tak, powinien ten klocek być gdzieś właśnie w tym miejscu. Aha, wszystko wyjaśnione. Nawet wampę mam przy okazji, obok mnie chodzi, cały odcinek mi pomaga, więc jest super. No i można teraz niszczyć i brać klocek. Dokładnie, 35 na 35 na 35. A jak kupimy, myślę, że w następnym odcinku powinniśmy to w miarę szybko wykonać. Ile tu jest misji? O, czekajcie, czekajcie, tu jest aż 5, 4 misje. Nie, 5, 5, 5. Czekajcie, jest 5 misji. Tu jest wyścig, tu jest taka walka, tu jest też taka walka. 5 misji jest, 5 misji, 6 nawet. O ludzie, to trochę misji jest jeszcze. To myślę, że w następnym odcinku... Ło, wampa mnie bije.
Tylko taka zła. Więc myślę, że w następnym odcinku, jeśli się wyrobimy, to jeszcze przy okazji zakupimy karbonitowe postacie. No powiedzmy zakupimy. Albo po prostu zrobimy na to oddzielny odcinek. Coś w tym stylu, ale na pewno wkrótce możecie się tego spodziewać, że będzie coś takiego. A więc myślę, że w następnym odcinku powinniśmy tę planetę skończyć. A więc dobrze, baza Starkiller. W sumie nie wiem, co chciałem powiedzieć. Okej, w <laughs> sumie dobrze. Ja się w takim razie z wami żegnam. Chciałem powiedzieć, baza Starkiller ukończona, ale nie, nie jest ukończona, przecież jeszcze jeden odcinek. W następnym odcinku to powiem, dokładnie. A tutaj zrobiłem wyjście. No nie, <laughs> haha, trzeba się wracać, trzeba się wracać. O nie. O nie, ale to mi się dopiero teraz pojawiło. Mówię wam, tego nie było, tego nie było, naprawdę. No cóż, to jeszcze tamten wyścig zrobię. Więc w sumie nie wiem, czy w tym odcinku skończę. Okej, mniejsza z tym, ale popatrzcie, <clears throat> 72% gry. To już jest coś. Okej, mniejsza z tym, w takim razie w tym odcinku, ten odcinek już sobie zakończymy. Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, wpadnijcie na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!